Eloszki, elo, elo trzy dwa zero, witam Państwa serdecznie na kanale ToMaszPodcast. To specjalny program, w którym rozmawiamy z pisarzami na temat wybitnych jednostek.
Naszym gościem jest Tadeusz Batyr.
Dokładnie, pani koleżanko, jest to postać wielowymiarowa, poeta, pisarz, stand-uper oraz kandydat na urząd prezydenta. Jak możemy przeczytać w jednym z jego biogramów, całe życie związane z Trójmiastem, analizuje ważne dokumenty, dużo czyta i rozmawia z ludźmi, a także pisze książki.
Niestety nie możemy ujawnić twarzy naszego rozmówcy.
Dokładnie, niestety twarzy nie możemy ujawnić, a może mógłby pan powiedzieć, dlaczego jest pan tak tajemniczy? Czy pan się wstydzi?
Jak pan redaktor wie, pseudonimy literackie nie są niczym nowym w polskiej publicystyce.
No okej. Jak pan, jak pan uważa. Przejdźmy jednak do tematu naszej rozmowy. Panie Batyr Nawrocki, jest pan nie tylko wybitnym stand-uperem, ale także pisarzem. Napisał pan niezwykłą w swej przeciętności książkę o Nikodemie Skotarczaku, pseudonim Nikoś.
W swojej książce powołuje się pan na prace badawcze,
Tak, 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 tak. Yy, yy, Tomasza Szczepańskiego.
który zajmował się związkami pomiędzy aparatem władzy P R L, milicją obywatelską, tajnymi służbami, a światem przestępczym Trójmiasta.
Tak, to właściwie historyk, który zainspirował mnie do, do mojej pracy. Pierwszy, który zajmował się zagadnieniami przestępczości zorganizowanej.
Jedna tylko uwaga, pan Tomasz Szczepański nie jest historykiem, to jedynie podcaster, hobbysta, owszem, postać wybitna, ale nadal amator. Niech pan nam zatem powie, co wyciągnął pan z podcastów pana Tomasza Szczepańskiego.
Ja starałem się do tych suchych, historycznych i badawczych prac dołożyć to, czym się zajmuję na co dzień, czyli publicystykę, ale też rozmowy z ludźmi, ze świadkami tamtych wydarzeń.
Upierałbym się, czy to same suche fakty. Z tego, co ja słyszałem, to jednak teksty publicystyczne, rzekłbym esej. <clears throat> No dobrze, nieważne. Jak pan zapewne wie, w najbliższą niedzielę na kanale ToMaszPodcast Tomasz Szczepański będzie omawiał pańskie dzieło o Nikosiu. Czy mógłby pan nam powiedzieć, co sądzi pan o Tomaszu Szczepańskim? Czy cieszy się pan w ogóle, że to akurat on będzie mówił o pańskiej książce?
Tak.
Jeśli mieliśmy w Polsce jednego tylko historyka, który zajmował się, miał odwagę zajmować się przestępczością zorganizowaną.
No to wiadomo, nikt inny lepiej pana książki nie omówi. To prawda. Aczkolwiek, mimo że pan mi schlebia, to historykiem nie jestem. <clears throat> Przepraszam, wytnijcie to, wytnijcie to. Znaczy, pan Tomasz Szczepański nie jest historykiem, nie znam go, jestem anonimowym dziennikarzem. Dla internetów robię. Wcięte? Okej. Okay. Panie Nawrocki, czy zechciałby pan namówić nasze słuchaczki, naszych słuchaczy do wysłuchania tego podcastu w najbliższą niedzielę na temat pańskiej książki?
Myślę, że jeśli chcielibyście Państwo poznać istotę, owoce tych badań, odwagę badawczą i zagłębić się w to, co przygotowałem jako naukowiec, jako publicysta.
To słuchajcie podcastów Tomasza Szczepańskiego. Warto też ten kanał subskrybować i w najbliższą niedzielę, jak już wspominaliśmy, odcinek o Nikosiu, debata o książce pana Karola Nawrockiego, Tadeusza Batyra. A teraz, jeśli mogę, czy mógłby pan nam, naszym słuchaczom, naszym widzom przedstawić jakiś fragmencik pańskiej poezji? Będziemy zobowiązani.
Polski rolnik, polskie pole, polski chleb na polskim stole.
Wspaniale. A czy może jakiś maleńki stand-upik? Dziękuję. Specjalnie dla Państwa Karol Nawrocki w stand-upie.
Gdyby decydowała dzisiaj Zielona Góra, to by była pierwsza tura. Tak.
Przepięknie. Dziękuję panu serdecznie. Państwa i moim gościem był pan Karol Nawrocki, to znaczy Tadeusz Batyr. Dziękuję za uwagę i poza subskrypcją zachęcam także do wsparcia na Patronite, aby ten kanał mógł się rozwijać. Kliknijcie proszę w link w opisie, zastanówcie się nad wsparciem. Jest to wielka pomoc dla mnie. Z góry serdecznie dziękuję.
Gdy czy śpiewacie pierwsza tura, za moment ktoś krzyczy pierwsza tura bez bonżura, a jak jest wieczór, to drodzy Państwo wiemy, że to nie jest człowiek, który ciężko pracuje, mój główny kontrkandydat, to ja wtedy zawsze jak jest wieczór mówię bonżur śpi, drodzy Państwo.
Dobra, dobra, wystarczy.
Bonżur.
Halo.